Dzień dobry.
Cześć wszystkim.
Tu Patryk Chilewicz.
Madam.
Witamy was w ogóle Memory.
Memories.
I dzisiaj sobie zmemoryzujemy najgorsze piosenki świąteczne.
Piosenki świąteczne. Przejrzeliśmy, słuchajcie, zestaw polskich utworów, często, bym powiedział, celebryckich. I przeszliśmy przez to.
Tak, najgorsze oczywiście, wiecie, w cudzysłowie.
Kwestia gustu.
Kwestia gustu.
Wiele z nich lubimy <clears throat> bardzo. Zresztą wiele z nich znajdziecie też na naszej świątecznej playliście na Spotify, w ogóle Christmas. Prócz nich znajdziecie też zagraniczne piosenki, więc odsyłamy was tam. A tymczasem zaczynamy.
No dobrze. Zacznijmy od klasyka lat dziewięćdziesiątych, czyli zespół desu, kto wie?
U, tutaj, no właśnie, no i tutaj wiesz, zaczynasz tak i będzie po prostu skandalicznie. No, no bo to jest piękna piosenka.
Że co, że najgorsza? Ja kocham tę piosenkę.
A kto wie, czy za rogiem
Czy za rogiem
A kto wie, czy za rogiem
nie stoją anioł z Bogiem.
nie stoją anioł z Bogiem?
nie stoją anioł z Bogiem?
To ikoniczne, które już dla nas zostało. Kto wie?
Kto wie? <laughs> Tak.
Kto wie?
Jeśli słyszycie to w prasówce, to jest właśnie <laughs> nawiązanie do tej piosenki, ale ja kocham nazwę tego zespołu.
Wiadomo, o co chodzi. Desu, tak, a co to znaczy?
Bo to jest dwa su. To się tak nazywa, pisało dwa, jak dwójka, su, tak.
Nie. D. D, E, S, U.
Ja widziałem dwa su.
Ja widziałem desu. A D, czy D to jest w jakimś języku dwa? Ale ja widziałem desu.
No, już pogooglę.
No jakby ja znam przede wszystkim zespół desu, bo to był taki girls band. On chyba się składał z trzech czy czterech dziewczyn.
Kilku, no.
No i było Życie cudem jest.
Tak.
Dziś wiem, życie cudem jest.
Bardzo przejmujący utwór, piękny. W sumie to jest drugi, który znam ich, bo chyba ten zespół długo nie istniał.
Tak, to prawda.
Kto wie, jest totalnym klasykiem.
Ale cały czas nie wiemy, czy za rogiem jest anioł z Bogiem.
To prawda.
Cały czas nie poznaliśmy odpowiedzi na to pytanie.
Ja cały czas czekam. Powinniśmy otrzymać, nie wiem, po dwudziestu latach jakiś ten sequel, no.
Update, tak. Przechodzimy do drugiej piosenki naszej ulubienicy Gosi Andrzejewicz i piosenka Magia Świąt.
Ach. Magia świąt. To jest taki raczej standard, że jak ktoś wkracza, czy może w przeszłości bardziej, jak ktoś wkraczał na rynek polski i jakieś było zainteresowanie pojawiało się, no to piosenka świąteczna jest must, tak?
No ale nie tylko w Polsce tak jest, przecież w Stanach jest to samo.
Nie no, oczywiście, no ale po prostu no to jest taki standard, tak? No i tym czasem pojawiła się Magia Świąt.
Tak. Magia Świąt.
Szczerze mówiąc, średnio ją kojarzę. Przypomnij mi, proszę.
To przypomnijmy sobie.
Poczuj szczęście w magii świąt, odkryj w sercu twoim skarb.
Skojarzyłem już tę piosenkę. Pamiętam, że nawet ją puszczaliśmy też na jakichś naszych dookoła świątecznych imprezach kiedyś.
Tak, tak.
Jest w nim dobro I życzliwość podziel się z bliskimi tym.
Ale jakoś tak nie, nie wbiła mi się specjalnie ani ta muzyka, ani ten tekst jakoś tak mnie nie porwał, powiem ci.
<laughs> Nie, ja lubię i lubię w teledysku, że Gosia jest e, śnieżynką i że dostaje od pana, który gra tam jej partnera w teledysku, e, kota pod choinką.
No wiadomo. Fantastyczny pomysł.
<laughs>
E, znaczy mnie e, z tego wszystkiego może to jest niezwiązane absolutnie, ale po prostu jak odpaliłeś ten teledysk, to ja nie mogę, ja nie mogę przeżyć nadal z tą myślą, że Gosia zaczynała w jakiejś e, raperskiej wytwórni i po prostu zawsze pojawiało się takie hip-hop, hip-hopowe logo jakieś, a tam wiesz, i, i ta muzyczka taka świąteczna.
No. My music.
Tum, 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 tum.
Tu, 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 tu. <laughs> Trzecie na liście mamy zespół Verba.
Nie myślcie z farbą.
Tak, właśnie, bo Farba miała tą przejmującą piosenkę.
Tak, tak.
E, ale zespół Verba to są złote czasy hip-hopolo polskiego e, i piosenka Ten Czas.
Mhm.
To jest czas, kiedy wszystko jest łatwiejsze. Czas, który nazywamy szczęściem. Czas,
Piękna piosenka, wzruszający teledysk.
Piękne. Piękny teledysk, białe tło i randomowi ludzie po prostu.
<laughs> Przy choince albo coś. E, I oni wyglądają w ogóle, jakby byli już w niebie i to było dla mnie ta- zawsze takim skojarzeniem, że to już jest ten czas po prostu.
M- może tak, może... To, to już jest ten czas, jakby żegnamy się, nie?
No prawda.
No,
czas, który nazywamy szczęściem. Czas, kiedy mocniej bije serce.
może jest jakieś drugie, wiesz, dno tego wszystkiego.
Boję się spytać zespołu Verba. Czwóreczka na naszej liście to Maja Koman e, z piosenką Kocham karpia.
Mhm, kojarzę, ale nie znam backgroundu jakby e, tej oto artystki i piosenki.
Ja też nie znam backgroundu tej artystki oraz tej piosenki.
Ale jesteś wielkim fanem.
Jestem wielkim fanem i pamiętam, że nawet e, e, puszczałem tę piosenkę na naszych imprezach świątecznych i wszyscy byli tacy, co to jest?
Co to jest? No, bo jakoś ona chyba nie była jakoś, nie, nie wiem, zbyt znana.
No. Ona była hitem chyba tylko w mojej głowie.
Okej, no może jakoś i, i, w jakichś, w jakichś takich bardziej może e, niszowych towarzystwach ofowych.
Może w innych głowach też, ale nie była takim rozpoznawalnym hitem, może w ten sposób. Ofowych. Jestem taki ofowy.
Tak.
Karpia, kocham karpia, idą święta, dla was ta kolenda.
No ale ogólnie utwór jest oryginalny, zabawny, o to chodzi. Jest y, tak, więc jakby warto y, to zauważyć po prostu.
Tak, jest ironiczne.
Karpia, kocham karpia, kocham to, bez niego nie ma świąt.
I Maja Koman, chyba ostatnio słuchaliśmy jakiejś jej piosenki, bo miała piosenkę to jest Gdzie są te dzieci?
O Boże, to jest ona?
Polecamy wam.
A to jest ona, czyli ona cały czas tworzy takie tworzy artystyczne, no bo jakby dla mnie to się wpasowuje w taki artyzm, tak?
Tak. Tak.
No bez przesady.
Tak, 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 tak.
Więc okej, bardzo fajnie, to ja wspieram to w takim razie.
Ja też. Numer piąty.
Oto nasze święta.
Nasze święta.
Nasze święta,
Nasze święta.
Nasze święta.
To jest
nasze święta,
jedna z ulubionych piosenek Patryka. On zawsze mnie męczy po prostu w tym okresie.
<laughs> Słuchajcie, piękni i młodzi w czasach, gdy byli jeszcze razem, nie... Co oni tam robili? Nie oblewali się kwasem?
Nie, nie psikali się gazem pieprzowym w knajpie w Zakopanem po Sylwestrze.
Gazem pieprzowym. <laughs> Tak, tak, piękne czasy. Tylko jeszcze byli e, małżeństwem, byli szczęśliwi razem.
Byli piękni i młodzi.
Piękni i młodzi. I nagrali piosenkę e, Te nasze święta. I powiem, ja wiem, ja wszystko wiem, że ta piosenka jest strasznym gównem.
Jedną z najgorszych piosenek na świecie.
<laughs> Tak, to prawda. I ja sobie zdaję z tego sprawę, ale po prostu tak się wbija w łeb, że po prostu ja chodzę i, nuc, i nucę. Nasze święta, nasze święta.
Znaczy, zacznijmy od tego, że ta wokalistka brzmi jak jakaś myszka Miki na speedzie.
<laughs> Tak, tak.
Wiesz, o co, mini czy cokolwiek i po prostu to nie jest prawdziwy głos.
Tak, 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 tak.
Ja nie uwierzę w to, że to jest prawdziwy głos.
Też mi się tak wydaje, no.
nasze święta, nasze święta.
I to wszystko jest takie po prostu tak infantylne i takie głupie, że po prostu Jezus.
No. Teledysk jest prosty jak budowa cepa, czyli po prostu ludzie się zjeżdżają na hacjendę
Wynajęliśmy chatę, przyjeżdżają znajomi, czy tam jakaś rodzina.
i robimy święta.
Cały czas dochodzą nowe osoby i po prostu siedzą i śpiewają.
I po prostu robią takie.
I są dzieci. Tak, i są tacy szczęśliwi.
<laughs> I po prostu cały czas.
<laughs> Dokładnie tak.
Wow. dwadzieścia jeden All Stars. Czy mówi wam to coś?
Nie.
To mógłby być zespół, który mógłby podbić, zmienić świat dokładnie.
Zmienić świat właściwie. To, to, a, no, a to jest takie trochę polskie, jak się nazywało te...
E, wiem, te piosenki dla ziemi, coś tam.
No takie to ogól...
We are the world, we are the champion.
Coś takiego, coś takiego, coś takiego, wiesz, taki te zbiorowisko, że ratujemy świat, czy coś takiego, no to coś takiego miało być, tak?
Tak. Tak, tak, tak. No więc tak.
Bombki na choince i gwiazdy świecą się na niebie.
Coś takiego, oni mieli ratować święta. Piosenka się nazywa Kocham te święta.
A,
Ja kocham te święta,
Jak ja kocham te święta,
jak ja kocham te święta.
spędźmy razem te święta.
E, występują tam między innymi Marina, Dawid Kwiatkowski oraz jego brat Michał, e, Ola Szwed, e, nie wiem, kto jeszcze tam występuje, bo już nie pamiętam.
e, widziałem chyba Karwan, Wilk, Uniatowski, nie wiem kto tam jeszcze.
Karwan Wilk, Uniatowski. Tak, jest dużo różnych e, plejada gwiazd.
Ale jest Plejada. Plejada gwiazd i ogólnie kochają te święta.
Tak, i śpiewają o tym, że kochają po prostu święta i są wszyscy razem.
I jest w końcu ten czas.
Kocham te święta.
I jest super, i jest tak fantastycznie.
Magiczne, tak. E, piękna piosenka, naprawdę wzruszające, do śpiewania na głosy, moi drodzy, więc możecie całą rodziną, babcia może być na przykład Dawidem Kwiatkowskim, ty możesz być na przykład Mariną, a coś tam wujek może być na przykład, nie wiem, Sławkiem Uniatowskim.
Tak. Trzeba rozdzielić. Ale to jest do przećwiczenia.
Tak, to jest do przećwiczenia, macie czas, w końcu są święta, które kocham.
No to jest akurat klasyk i to jest,
Ja oddaję tobie głos, bo to jest twoja ukochana piosenka.
no bez przesady, no, ale no myślę, że ma pewien jakby jakiś taki ważny punkcik w naszych serduszkach, ponieważ od nazwy tego utworu powstała nasza świąteczna, cykliczna impreza Oszaleli Anieli. Mamy tutaj na myśli oczywiście polską J Lo, Katarzynę, pasztetową królową Skrzynecką, Skrzycecką z piosenką Oszaleli Anieli. Ja nie wiem, jak w ogóle to się stało, że ta piosenka powstała.
Oszaleli anieli, zalipieli od chmur.
To są jakieś lata dziewięćdziesiąte, prawda? Ja, ja nie pamiętam w ogóle, szczerze mówiąc.
dziewięćdziesiąty dziewiąty rok.
Kariera Katarzyny Skrzyneckiej wokalnej nie jest dla mnie za bardzo znana. Właściwie to tylko Oszaleli Anieli oraz Opluj kropka p l, która jakby jest czołówką naszej prasówki, ale jak widać, no, no i ma, ma z nami jakiś związek po prostu duży, tak? Jak, mamy jakąś relację ze sobą taką nieznaną do końca, ale ona istnieje, czy tego chcemy, czy nie chcemy.
Muszę znaleźć coś, bo ona miała, Katarzyna Skrzynecka w sensie.
Płytę.
Tak, miała, która się nazywała four T, czyli jakby herbata, tea.
Bo to jest jej córka, tak?
Ajkilia jest jej córka.
Ale a nie ma...
four T była jak niby, że herbata, ale ona wtedy też kończyła czterdzieści lat i było forty, widzisz?
No.
Gra słów.
Aha, ja myślałem, że ona córkę ma Tea i to jest, że dla niej ta płyta.
Nie. Nie, córka jest Ajkilia.
A, a jesteś pewien, że jest jedno dziecko tylko?
Wydaje mi się, że jest tylko Ajkilia.
No ale to dlaczego ona zadedykowała tę piosenkę herbacie?
No bo to jest gra słów i wydała to na czterdzieste urodziny.
No dobra, no ale to mogła Forty po prostu, a nie piosen- album się nazywa Dla herbaty, a gra słów mam czterdzieści lat. No ale jednak dedykuje tę piosenkę herbacie, chcąc czy nie chcąc.
Ciekawe jakiej, ciekawe jaką herbatę.
No właśnie, jest tyle herbat, jakby, nie wiem, bardzo dziwne to jest dla mnie.
To prawda. Dobra, wróćmy do Oszaleli Anieli, bo jak zwykle robimy dygresję.
Oszaleli anieli,
Anieli.
Gdy na ziemię spłynęli, niby śnieg białych piór.
Teledysk jest piękny.
oszaleli anieli,
Jest niebieskie tło, takie wiecie, um, niebiańskie.
oszaleli anieli.
I jak ziemia szeroka, wszędzie nowa epoka.
Kasia jest w roli e, Śnieżynki oczywiście.
O, nie, ona jest właściwie jakimś takim aniołkiem czy coś, bo ona jest cała taka złota. Ona po prostu lśni. Ja myślę, że jest jakimś aniołkiem chyba.
No dobra, to jest twoja interpretacja. Ma boa biała.
No raczej.
E, no i pokazują też zespół cały na biało ubrany. No i a jeszcze, ale ten sztuczny śnieg komputerowy taki z lat dziewięćdziesiątych.
Śnieg. Tak, tak.
E, bardzo, bardzo to jest przyjemne.
Znaczy ja w ogóle, no, i, i, oszaleli anieli.
Oszaleli anieli,
Jakby po prostu słyszysz to, oszaleli anieli.
oszaleli
No i jakby kupujesz to.
Wiesz co, myślisz sobie, no, no biorę to, no jakby jakieś anioły oszalały, no to super, no jak dla mnie git.
Tak. <laughs> Dobra, punkt dziewiąty jest skomplikowany, ponieważ jest wiele wersji tego utworu i ten utwór myślę, że zna każdy szanujący się Polak i Polka, czyli Coraz bliżej święta.
Mm. Mm. Tak, coraz bliżej święta, czyli właściwie pewnego napoju gazowanego, taki utwór trochę y, świąteczny.
Świąteczny, tak.
Po pierwsze, przez lata wielu artystów y, polskich brało, zaczynała chyba pierwotną polską wersję, wykonała,
Nie wiem, czy ona wykonała Ania Szarmach, w sensie.
no tak, chyba tak.
Nie wiem, czy to był oryginał, ale jest na pewno najbardziej znana ta wersja.
Okej.
Świąteczne dni, magiczna jest miłości moc.
No a później było wiele innych, tak, jakiś, tak.
Margaret.
Biała magia między nami.
Kukulska Natalia.
To idą święta.
Cleo.
W niebo patrz, jak Mikołaj sunie wśród gwiazd.
Moja ulubiona wersja osobiście jest sprzed kilku lat Nosowskiej.
Tak, tak, to zostawiliśmy na koniec.
Ona ym, wzbudziła wiele kontrowersji, bo jest taka dosyć mroczna, taka trochę mroczna i trochę i, no i elektroniczna.
Tak.
Biała magia między nami.
Ale no dla mnie to było coś właśnie nowego i innego. Chyba jedyny raz pośród wszystkich wersji i chyba o to chodziło.
Tak, zaśpiewała inaczej po swojemu i rzeczywiście jakoś zdekonstruowała ten utwór.
Czekasz na tę jedną chwilę cały rok.
I mi się bardzo to podobało.
Tak, tak, dokładnie.
Ale wzbudziło mieszane emocje. Jak wszystko zresztą.
Wiadomo. E, no dobra, ale warto też dodać, że, e, no, że jakby to wszystko to jest przeróbki są, tak, polskie oczywiście.
Że co? Tak, to są przeróbki, moi drodzy, w sensie covery, czy tam jak to się nazywa. Piosenkarki pani Melanie Thornton, piosenki Wonderful Dream, mm. Holidays Are Coming.
A wonderful dream of love and peace for everyone.
Czyli no jakby po prostu istnieje e, oryginalna angielska wersja z tą muzyką i słowami. No i podejrzewam, że po prostu część słów została jakoś przetłumaczona albo przemieniona, aby pasowała do muzyki. No i tak to leci, no. I lecimy z tym hajsem.
Oczywiście nie mogło zabraknąć ich. Nie mogło zabraknąć ich w naszym zestawieniu. No prawda jest taka, że my swojego czasu trochę dołożyliśmy do pieca, wrzucając rzeczy z nimi.
Znaczy, wiesz, no my jesteśmy zawsze, staramy się być na bieżąco tam, gdzie coś po prostu się dzieje w związku z popkulturą czy showbiznesem, szczególnie polskim, więc to nie jest zależne od nas, że coś po prostu się dzieje.
Tak. Tak.
My po prostu podajemy to dalej, jakoś komentujemy to.
My. Mhm.
A masz na myśli?
Siostry Godlewskie.
I jeżeli się nie mylę, to to jest teraz piąta rocznica, tak?
dwa tysiące siedemnasty rok, wtedy się zaczęła ich bujna kariera.
Gdy, gdy Polska po prostu oszalała, tak? Na, na punkcie um, tych wykonów.
No.
Było tego wiele. Później były wszystkie kolendy przerabiane i później wiemy w jakim...
Ja bardzo lubię Jezus Malusieńki z tych kolęd.
Jezus Łazienki.
Wiemy, w jakim kierunku to wszystko poszło, bardzo złym, więc ja bym się skupił po prostu na samym początku yy, i zapomniał o tej reszcie całej.
Tak.
Sam początek to był wykon piosenki Edyty Górniak.
Pada śnieg, zgadza się.
Pada śnieg,
Śnieg.
Pada śnieg,
Puszysty śnieg.
puszysty śnieg. W
puszysty śnieg.
ogóle ta piosenka jest taka zła w oryginale już.
Jest straszna.
Wiesz, śpiewasz, pada śnieg, puszysty śnieg.
I jeszcze tak wolno śpiewasz, kurwa, no pada ten śnieg, już dajmy mu spokój.
Tak. I ona coś tam, coś tam dalej jest. Lubię ta, patrzeć jak coś tam rozpuszcza się.
Patrzeć jak...
Czy, w ogóle k***wa, nie masz co robić?
Kogo to obchodzi?
Pada śnieg, puszysty śnieg.
Ja lubię jeszcze w tej piosence, a zwłaszcza w coverze e, siostr, e, sióstr Godlewskich, jak jest tam, e, że śpiewają o panu Andersenie. <laughs> Wiesz ten fragment?
Nie, już nie pamiętam, co tam jest, czy co.
Dziś pan Andersen cieszy się, bo wszyscy dziećmi stają się.
Ja lubię to, jak one się zachowywały na tym nagraniu.
Że bujały, tak?
One były takimi divami R and B dla mnie.
Tak, tak. Włosy, zarzucanie włosami.
Tak, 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 tak. Ta modulacja tego głosu na tysiąc różnych sposobów w jednym słowie.
Tyle firanka, tak.
Tak, tak, tak.
Tak, tak, no ewidentnie
To jest iconic utwór. No, lubimy je, nie lubimy.
chcemy, nie chcemy. No jakby wy również jakby to oglądaliście i na ten temat dyskutowaliście, prawdopodobnie nawet przy stole wigilijnym ze swoimi rodzicami, więc jakby pogódźcie się z tym.
Jest to moment historyczny. Tak. <laughs> Tak. Innym bardzo głośno e, dyskutowanym e, utworem, który z kolei e, ma swoją drugą rocznicę, zbliża się, jest pani Maluba.
Mhm. Maluba Baby.
Maluba Baby z piosenką Cicha Noc.
Czyli no taką jakby klasyczną kolendą, ale zaśpiewaną w nieklasyczny sposób.
W bardzo nieklasyczny sposób.
Cicha noc,
Cicha noc,
Cicha noc.
cicha noc,
cicha noc,
święta noc,
Święta noc.
święta noc,
Święta noc.
święta noc.
święta noc.
Pani Maluba, jeżeli mi pamięć nie myli, jest zwyciężczynią którejś edycji projektu Lady.
Nie pamiętam, czy zwyciężczynią, na pewno jest e, uczestniczką.
Uczestniczką.
Mhm.
Ja jestem ogólnie wielkim fanem tego wykonania.
Ja też, serio.
Ja y, żałuję, że przez te dwa lata y, jakby nie powstała żadna kolejna kolenda. My namawialiśmy wielokrotnie panią Malubę też do jakiegoś y, stworzenia, nie wiem, jakiejś piosenki na...
Tak. Fiutu. Fiut. Z kimś, w sensie artystą, tak?
żeby stworzyła jakąś piosenkę na przykład na Wielkanoc. E, niestety, niestety nie udało się póki co.
Barbórkę.
Jak dla mnie, szczerze, to to jest, no ja bym to porównał. To jest trochę takie godlewskie, tylko po prostu kto, ktoś wyłożył pieniądze.
Lepiej wyprodukowana. Tak, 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 dokładnie.
No bo wiecie, to jest wszystko w jakiś sposób wyprodukowane, tak? Ten podkład ktoś zrobił, nad tym głosem ktoś popracował, ktoś wynajął to studio wyglądające jak jakieś mieszkanie, jakby jakiś pieniądz co wszedł, ale ogólnie no jest jak jest, nie?
<laughs>
Nad dzieciątka snem, hej, Na dzieciątkę snem.
Ja pamiętam, że to się wiązało z wielkim po prostu oburzeniem i hejtem więc wręcz.
Skandal. Tak, tak.
Pani Maluba nawet skasowała ten utwór i kilka dni później nie przywróciła, tylko jakby jeszcze raz uploadowała go na swojego YouTube'a.
Tak. Przywróciła. Wrzuciła. Tak, bo tam chodziło o to, że, no, że to jest kolenda, tak, to jest jak prawdziwa kolenda i że po prostu ona, a, a, a że ona śpiewa w taki sposób, taki, nie wiem, jakiś hip-hopowy, to ona bezcześci po prostu, tak, tak.
Tak, i tam śpiewasz o Matce Boskiej i tak dalej. Tak, i tam było, że bezcześci po prostu, wiecie.
Cicha noc, cicha noc.
Więc ludzie jako, że bezcześcisz, to jej pisali, że wiecie, że powinna zginąć, nie żyć i po prostu przestać.
Że powinna zginąć. Tak, a to była różnica.
W ramach jakby swoich tych katolickich przekonań namawiamy, żeby jednak podchodzić do tego z humorem, z dystansem, śmiać się, a jak się coś nie śmieszy, to po prostu można, wiecie, przełączyć, bo jest naprawdę dużo innych rzeczy w świecie.
Tak, tak, tak. Może, a, albo może płakać, no też. Jak kto co woli.
Przedostatni e, dzisiejszy utwór, Jezu, utwór do zaprezentowania. Prawie spadłem.
To jest ten, to jest ten twój fiut.
To jest, <laughs> to jest fiut. To jest Majka Jeżowska i na fiucie jest Demono. E, wspólny Andrzej Krzywy, Nieprosty, dwa tysiące ósmy rok e, i ich wspólna piosenka świąteczna.
Andrzej Krzywy.
Ja powiem od razu, muszę się przyznać.
No. Mm.
Ja jestem turbo mega fanem Majki Jeżowskiej od jakichś dwudziestu pięciu lat, myślę, więc nie jestem w stanie powiedzieć złego słowa o żadnym jej utworze, tym bardziej o utworze świątecznym i tym bardziej, że jest to piosenka totalnie dla mnie przynajmniej wzruszająca,
Mhm, mhm. Mhm.
Chcę z tobą spędzić święta, bo tylko wtedy dla mnie liczą się.
gdzie oni śpiewają, że święta są wtedy, kiedy jesteśmy razem. I jest tam taki piękny fragment w refrenie, w, w mojej dłoni twoja dłoń zmarznięta.
Gdy w twojej dłoni moja dłoń zmarznięta.
To jest takie piękne.
No tak, ale ja mam wrażenie, że w każdej świątecznej piosence jest to samo, tak? Czyli po prostu miło jest, jak jesteśmy razem, ten sztuczny śnieg komputerowy, przypadkowi ludzie, po prostu randomowi uśmiechnięci.
Dobrze, możesz skończyć. Możesz skończyć. Możesz skończyć. Nie słyszałeś? Możesz skończyć już.
No dobrze, no ale to możesz nam zaśpiewać, jak tak bardzo chcesz.
Nie. To jest, to jest bezczeszczenie. To jest właśnie bez, bezczeszczenie.
Dobra.
Na sam koniec naszego przeglądu mamy dla was coś wyjątkowego.
Wisienka. To jest jeden z twoich ulubionych utworów, chyba świątecznych.
Wisienkę. <laughs> Tak, tak, i to jest właśnie to przyznanie się. Zespół V-Unit, nie wiem czy pamiętacie, kiedyś był całkiem popularny z różnych parodii i jakichś śmiesznych piosenek. Tym razem znowu tu jest na fiucie, bo na fiucie tym razem Kasia Bujakiewicz i jest to parodia piosenki Last Christmas.
Okej.
I jest to bardzo zła parodia.
Te święta dałeś mi serce, ja dałam skarpety, Dziurawe niestety.
Dobra, bo warto jeszcze zaznaczyć, że Patryk nie zna w ogóle żadnych słów, zwrotek i w ogóle go to nie interesuje.
Nie.
On po prostu jest zakochany w refrenie Bujakiewicz i o tym, że są dziurawe skarpety.
Nie. Tak. <laughs> Tak.
I on by mógł to w kółko słuchać i śpiewać i...
To prawda. Kasia Bujakiewicz, I love you.
Dobrze, okej, więc no, jeżeli tego nie znacie, no to już to znacie.
W te święta przemówią bydlęta, chciałabym ci dać coś special.
Ja chciałem tutaj zaznaczyć, bo to, to jest też parodia i te słowa też mają być w założeniu ironiczne.
Mhm.
Tak jak ironicznie mówiliśmy dzisiaj, że jest piosenka Mai Koman Kocham karpia.
Mhm.
I to jest dla mnie dobre takie e, pokazanie dwóch stron, po prostu gdzie Maja Koman zrobiła to w moim e, przekonaniu dobrze i naprawdę jakby zwróciła uwagę na pewne e, sytuacje e, dziejące się podczas świąt. A tutaj jest to zrobione po prostu na kabareton.
No tak, ja myślę, że to jest po prostu prostsze, być może takie bardziej dostępne.
Tak, przystępne dla ludzi. No i ta dziurawa skarpeta z refrenu girl.
I wiesz,
Ja dałam skarpety, dziurawe niestety.
ludzie są różni, gusta są różne, więc wiecie, no możemy dyskutować na ten temat, zachęcamy do komentowania oraz dzielenia się, może zapomnieliśmy o jakichś innych fantastycznych, świątecznych utworach, więc koniecznie dajcie nam znać.
Tak, to prawda. W polskich utworach, tak?
No i co?
No i życzymy wszystkiego świątecznego!
Wesołego karpia!